Wszyscy jesteśmy spod znaku Orła Białego. Te słowa z szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku Józefa Piłsudskiego niech nam towarzyszą dzisiaj i zawsze. Szanowni Państwo, Panie Pośle, wielce szanowni zebrani, dziękuję ciechanowskim Piłsudczykom z panem przewodniczącym Januszem Krusińskim za zaproszenie. To dzisiejsze świętowanie, kolejna rocznica wymarszu, również związanego z Ciechanowem, Piłsudczyka. Niech nam przypomina, jak ważna jest niepodległość. Niech ten dzwon niepodległości brzmi zawsze w naszym sercu, gdy będziemy myśleć, że jesteśmy z tej czy z owej strony. Niech nam przypomina, że wszyscy jesteśmy spod znaku Orła Białego. Dziękuję bardzo.